Witajcie, z tej strony VINCI Strange. Dzisiaj jest dwudziestego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a to jest mój kolejny codzienny psychovlog. Jak się dzisiaj czuję? Powiedzmy, że w miarę dobrze, a właśnie sobie przypomniałem, że, e, że nie wziąłem tabletek e, południowych, zaraz muszę je wziąć. Jak skończę nagrywać, jak się dzisiaj czuję, e, rano było w porządku. Później trochę pojawił się wzmożony niepokój. No ale tak ogólnie nic takiego się, powiedzmy, nie działo złego, nic mnie też za bardzo nie zezłościło. Byłem opiekować się kotami i no jedyne, co mnie zezłościło, może to jest głupie, ale zezłościła mnie jedna postać w filmie, która ogólnie rzecz biorąc nie była złą postacią, tylko wkurzyła mnie po prostu. Nie, nie podobało <laughs> mi się, denerwowała mnie. E, <laughs> więc tyle mam do powiedzenia. Raczej tego nie będę zapisywał w notatniku, bo powiedzmy, że to mi złość na nią przeszła wtedy, kiedy się film skończył. Ale o, jeżeli już mówimy o złości, to mogę dodać do tej mojej wczorajszej złości na zmianę zdań pewnych osób. Powiedzmy, że może normalny człowiek wie, jak sobie radzić z emocjami, ale kiedy powiedzmy umarł mi dziadek, to coś we mnie pękło i tak powiedzmy wszystko mi się wyzerowało w mózgu i teraz y, muszę się na nowo niektórych rzeczy uczyć. E, no i zawsze byłem uczony, że złość trzeba wyciszać, udawać, że się nie jest złym i w ogóle. No a wczoraj miałem taki autentyczny przykład. No zdenerwowała mnie ta zmiana zdań i napisałem do żony: słuchaj, może to głupie pytanie, ale no odczuwam złość, nie ukrywam tego, co mam robić? Jak mam, nie wiem, czy muszę na przykład w ścianę powalić ręką, czy to mi samo przejdzie, czy muszę to wykrzyczeć, czy co mam zrobić? To powiedziała po prostu, że Że nic, żeby nic z tym nie robić, po prostu trzeba to tak jakby przepracować, przeboleć, że to po prostu z czasem to samo minie i, i faktycznie, kurczę, miała rację. Minęło trochę więcej czasu niż się spodziewałem, ale faktycznie ta złość mi przeszła. Po prostu no jakby zaakceptowałem to, co się złego wydarzyło, no i przestałem się po prostu złościć, ale cały czas w głowie mam, że coś takiego się wydarzyło, ale w tym momencie już nie odczuwam złości na ten temat. Także powiedzmy, że to jest taki bardzo malutki kroczek w stronę <laughs> lepszej przyszłości mojej. Więc mam nadzieję, że już będzie tylko lepiej. No mówię, dzisiaj mnie nic takiego nie zezłościło, ani nie miałem żadnego innego, jedź pan, pani, e, żadnego innego silnego uczucia, więc za bardzo nie mam co opowiadać. E, byłem u tych kotów, dobrze, już wam powiem, oglądałem film Flash i zdenerwowała mnie ta super, super dziewczyna, co, co była tam kuzynką oryginalnego Kal-Ela. No nieważne, kto oglądał film, to będzie wiedział, o kogo chodzi, a kto nie oglądał, to, to trudno. Mhm, teraz będzie mi słońce prosto w twarz świecić, no fajnie, fajnie. E, teraz wracam do domu, muszę jeszcze tylko żonie kupić coś w aptece i tyle z dzisiejszego mojego kreatywnego dnia. Co pan odpierdzielasz? Aha. On sobie stwierdził, że sobie zawróci na trzypasmowej drodze. Nie mam siły do takich ludzi, nie będę trąbił, zatrzymuję się zawsze z dala. Jeżeli widzę, że ktoś coś odpierdziela na drodze, to zatrzymuję się jak najdalej od tej osoby, poczekam, aż ona się skończy opierdzielać, no i dopiero jadę, bo wydaje mi się, że nic innego nie ma sensu. O, to jest bardzo fajne uczucie, kiedy sobie jedziesz w jedną stronę i sobie jedziesz płynnie, a po drugiej stronie ulicy ludzie stoją w korku i to <laughs> takim zarąbiście długim. Myślę, że ten korek ma około dwóch kilometrów. E, Także tyle mam do powiedzenia. Jak wrócę do domu, to teoretycznie chciałbym coś tam pokombinować z Lego, ale nie wiem, czy mi się to uda, bo trochę mi się pomieszało i nie wiem, co ja w końcu miałem robić. No zobaczę. Najwyżej, jeżeli to będzie coś ciekawego, to opowiem wam jutro. Eee, mogę jeszcze tylko powiedzieć, że powiedzmy dla mnie zbliża się termin drugiego października, kiedy idę na tą dłuższą konsultację z psychiatrą i się po prostu zaczynam tym stresować. Nikt nie przychodzi, nikt. Także tyle mam do powiedzenia. Trzymajcie się, miłego dnia życzę wszystkim.